Siemano. Tak, drugi odcinek naszych przygód, Qarowe przygody. Ludzie, co to się działo przez tą całą noc? Eee, czy ja tu patrolowałem? <laughs> Uuu. A więc tak, ja tu sobie spokojnie patrzę, a nagle słyszę, jak ktoś po trawie łazi. Okej, ja tu po prostu, jak zwycz- zwyczajnie na świecie, zignorowałem. Ale nagle tu creeper, yeah! Dobra, przestajmy. Yeah! I cała ściana poszła walić się. Ale jeszcze niespodzianka. Za nimi było dwa zombie, które przedarły się jakoś tędy. No i po prostu prawie bym zginął. No i tak, rozwalili mi ścianę. Hm. Ale i tak, jak widzicie, e, miałem tu niezłą wyprawę. No i mam tu trochę tego e, mięsa i tym podobne. I oczywiście, jak zauważyliście, e, mam teksturpaka. E, pff, nie jest jakiś tam rewelacyjny, ale mi się podoba, on spełnia moje wymagania. Nie są zbyt duże, więc mi to pasi. E, bardzo mi się podoba cobblestone. E, jeszcze zobaczymy, jak inne jeszcze tam... I jak inne jeszcze surowce tu wyglądają. A więc tak, zrobiłem sobie tutaj łóżko. W ogóle. E, a więc ja myślę, że możemy już stąd odejść. Tylko jeszcze będę musiał ogarnąć, co jest co. Aha, okej. A więc to jest kill off. <laughs> e, dobra, dopiero co niedawno go zrobiłem, te, odpaliłem tego tekstur paka. E, no i tak, gdy zwiedzałem sobie tam, zwiedzałem. E, a właśnie. Eee, to jest jaskinia przecież. Prawda? Teraz mi się tak to wydaje, że jest jaśniejsze albo coś. Eee, dobra, teraz będzie lepiej. Eee, pytaliście się mnie wcześniej w poprzednim odcinku, kiedy będą, w jakich dniach pojawiały się filmy. No i to jest chyba węgiel. Zaraz się okaże. E, pytaliście się... What the fuck? Pytaliście się w jak... Tak, tak, tak. W jakich, pytaliście, w jakich dniach będą dodawane odcinki. A więc tak, to będzie jak ten wasz słynny J J. E, będę dodawał w weekendy, żeby wam się to nie znudziło, bo jakbym prawie codziennie wrzucał, to już by wam to się odechciało i by oglądalność była mała. A więc żeby się wam nie znudziło, ani mi, będą dwa razy w tygodniu. Albo jak już będę miał, albo jak już będę miał powera, to trzy razy w tygodniu. E, jest to też z tego powodu, że mam dużo sił nauki, że dupa mała. Nie, to jakoś źle. Błeh. E, dobra, jakoś się dziwię, że nie ma potworów tutaj kompletnie.
Eee, no i tak. Kolejny węgiel. O. No i tak, wciąż mam nauki. No i myślę, że taki sposób dodawania odcinku będzie wam się podobał. Eee, aha, i jeszcze piszcie, czy wam zmienić tekstur paka. Eee, jeśli tak, to dobra, bo mi to pasi, mogę dać na normal, albo jeszcze inny. Ten jakoś taką na próbę. Więc coś zrobimy. Okej, czekajcie, ja tutaj odpiszę, bo naprawdę dupa ma... Okej, wracamy. Idziemy dalej w poszukiwaniu. Jest jaki fel, tak, peaceful, tak, peaceful, jestem zajebisty. Naprawdę. Dobra, teraz zacznij się, że be-, będę się bał. A, a więc dobra. Wiecie co, ja tu chyba coś trochę głupio robię. Spierdalamy! Muszę tu zrobić, nie dość, że muszę jeszcze piec zrobić. Ja tu łażę jak idiota. Naprawdę. Sobie weźmiemy trochę kobel, kobel, kobel. No, ładnie mi, płynnie mi nadchodzi. Ten tekstur pack, yy, frap z tym tekstur pa-, z tekstur packiem. E, może jeszcze więcej cobblestone'a, bo mi się przyda cholernie. Jeszcze tam powypróbuję sobie jakieś inne. Okej, spadamy. Później jeszcze będziemy mieli okazję na pewno, żeby tu zajrzeć. No już się właśnie ściemnia. No i tak, nie mam nożyc, ani ch-, szkoda mi żelaza. E, i tak mamy na łóżko, to jakoś to wytrzymam. Tylko mieczyk mnie taki dziwny, taki dziwny tutaj jest, że ja nie mogę. Ach, dude. A i tak. No i tutaj, Jezu, jaki piszczący głos mam. Taki dostałem. No i tutaj mamy ładną polankę. Kurde, w tym teksturze taka ciemna jest. No nic. Już się ciemno robi. Oh my gosh. Okej. Chodź tu, świnko. Nie mam też zboża, żeby go sobie wziąć ze sobą. O, X P. Już ciemno jest, szybko. Na zachód. Bo zaraz nas noc złapie. Nie, wracaj. Nie. Fuck, szybko. Ja za świnki biegiem, biegiem do słońca.
Silence! I kill you. What the... Oh, fuck. Shit. I nawet taka woda ładna już jest, taka, taka ładniejsza. Oh man. Shit. Dobra, dobra, teraz szybko, crafting. A! Idź sobie! Szybko! <laughs> Gdzie to jest patyk? To jest patyk, dobra. Nie, nie tak. Tak. Aaaa! Spierdalaj! Aaaa! Będą emocje. Okej. Jeszcze jeden. Muszę przeżyć tą noc. Dude, znów jest źle. Ach, ciul, jeszcze sobie będę miał trzy. Okej, come on, come on. Szybko uciekaj, uciekaj, dawaj, dawaj. Nikt nie jest ze mną? Nie. Creeper? Creeper! O kurde, ła! Oh. Shit. Thanks. To nie było za mądre, okej. O Boże, jeszcze kolejne dwa. A! Zapominam, że... Shit, jedzenie. Dobra, kolejny odcinek, gdzie nie mam domku. No świetnie, naprawdę. No. Wiem, że głupio robię. Piecyk powinienem zrobić, ale no, to jest survival, nagłe przypadki. A, o, <laughs> Jezu, otrułem się. Fuck you, fuck you. O fuck, cała gra, banda. Fuck you, fuck you. No, pal się. No, już padł. O, ta, exp, exp, exp. Doprawdy. O, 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 kolejny. O! <laughs> Ederman, bitch! Nie wy... Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Yeah! Expa. O, już szósty poziom. Ederman, Ederman, Ederman. Ederman. Najlepiej takich brać. Tak z boku. O, o i teraz, a. O ty, o ty, o ty, co ty masz takiego skilla? Wow! Idź sobie. Ała, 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 ała.
Aaaa! Spadaj. Dobrze. Rozumiem, że jesteś razem ze mną. Nie? No to trudno. Gień, gień. Wojna! Mięso. To jest wojna. Teraz na ciebie, Endermanie. You fucking give me, motherfucker! What the fuck? Aaaa! Idź sobie! Spierdalaj. Aaaa! Jezu, boję się ciebie. Idź sobie, idź sobie, idź sobie! Padnij. Aaaa! Wow. Shit! Fuck you, fuck you, motherfucker. Motherfucker. Yeah, yeah, yeah. Wow, o kurwa. <laughs> Dobra, to było straszne. A zwłaszcza, że już ma odgłosy Ederman. Dobra, to było straszne. Uff. Teraz ty. Yeah. Come on, come on. Come on. Come on, come on. Come on, motherfucker. Come on. Dobra, trzeba zająć się. Aaaa, dostałem headshot. Dobra, spierdalaj! Wow! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Wow, pająk, Ederman, Ederman! Kolejny! Pa! Uciekać, uciekać! Czemu jedzenie się nie... No, generuje się. Spierdalamy, kolejny Ederman! O, uciekamy stąd, to jest jakiś horror. O, wow, nie, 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 nie. No co, no co, motherfucker? O ty, o ty, o ty, nie ma. O! Zabiję cię! Zabiję cię! Kurwa! A, zdążyłem. Okej. To jest wojna. Jazda, come on, come on. Kolejny, kolejny, no chodź, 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 dawaj, dawaj. Czekam na ciebie, czekam na ciebie. Co, co, no co? Haha. Ta. A, dostałem. Dobrze, ta, ta. Come on. Zombie to jest najłatwiejszy jak, jak na razie potwór. Come on. No, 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 no. Kolejny, kolejny. Yeah. Come on. Dobra. Jeszcze kolejny chcę. Dawaj, dawaj mięso. Oh yeah.
Oh no, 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 no! O ty kurwa. Spadamy! Szybko, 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 szybko! Życie, życie! A! Spierdalaj! Mamo! Nie! Mamy jedno H P! Idź sobie! Jak mnie zabije. O fuck. O! Ło! Shit! Szybko, szybko, szybko! O, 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 o. Dawaj, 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 dawaj. Nie! O! Jest dzień! Przetrwamy to! Ale dawaj sprint! Jest! Jest, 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 jest! Dobrze, jest, dobre! O! Przetrwaj to! Dobrze jest! Wow. Szybko w stronę światła, zar... Nie! O! Zginiecie, potwory! Wygram tą wojnę! Jest! Jest! Wygram tą wojnę! Ja, wytrwałem całą noc! Dawaj, creeper, jeszcze ciebie tutaj zabiję. E. What the fuck? Tak, gin, ta. Ho! Jest! Ziemia obiecana! <laughs> Yeah, tak. Chodź tu. I kolejny. O mój Boże. O mój Boże. O, o. To było, to była ciężka walka. O Boże, <laughs> całą noc przetrwałem. Walcząc. Nice. Okej. Koniec tego odcinka. To był kurw. Exp, exp, exp. Wygrałem wojnę. Tak. Wojnę wygrałem. Następnym razem już musimy twierdzę wybudować. O Boże, było ciężko. A więc co, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Dzięki, pozdrawiam was. Q R. Wow. Wow. A więc siemaneczko.